Od razu zacznę film od tego, że nie jest to żaden clickbait. Nie szanuję tych clickbaitów, nie lubię tego robić i nigdy w życiu nie mam zamiaru tego robić. Jest to konkretny film, w którym wytłumaczę Wam, w jaki sposób możecie zarobić niebieskie kryształy i w jaki sposób możecie je mądrze wykorzystać w grze. Od razu shoutout dla Wampira, jednego z naszych guildmate'ów i przyjaciół, który główkował i wpadł na ten pomysł. I przechodzimy od razu do tego paradoksalnego systemu. Żeby łatwiej mi było wytłumaczyć, w jaki sposób możecie to zrobić, zacznę od podstaw. Od razu też dodam, że ten system jest dobry dla ludzi, którzy wbili już T2 i wyżej. Każdy z Was wie, że macie dostęp do sklepu w Lost Ark. W tym sklepie zazwyczaj ludzie wydają swoje Royal Crystals, kupione za prawdziwe pieniądze, na różne itemki i wydają też niebieskie kryształy, które kupuje się właśnie za Royal Crystals. W tym sklepie znajduje się też tutaj taka opcja Mari Secret Shop. Najbardziej pay to winowa mechanika w tej grze, jeżeli chodzi o to. I w tym miejscu ludzie wydają niebieskie kryształy, żeby kupować materiały do ulepszeń. Natomiast jest jeszcze jedna bardzo ważna funkcja, o której bardzo dużo ludzi nie wie, albo nie rozumie po prostu. Nie przejmujcie się, spróbuję to szybko wytłumaczyć. Macie tutaj przycisk Currency Exchange, jak taki kantor kryształowy, można tak powiedzieć. Możecie tutaj za swoje Royal Crystals kupować golda, a za golda możecie kupować niebieskie kryształy. Jest to taki exchange w rynku gry, tak? Tutaj macie opis tego wszystkiego, jak to działa. Jakby ktoś chciał, to może sobie przetłumaczyć, przeczytać. System zarabiania, o którym będziemy mówić, bezpośrednio jest związany z kupowaniem kryształów właśnie w tym miejscu. Zwróćcie tylko na jedną rzecz uwagę, że tutaj jest daily listing limit, czyli tylko 10 razy można jakąś transakcję wykonać, to jest istotne. No dobra, teraz konkretnie, na czym to polega? Słuchajcie, w grze macie możliwość wydropienia Life Leapstone'ów. To są kryształy do ulepszeń w tierze 2. Możecie je dropnąć tradable, czyli takie, które można sprzedawać, albo takie, które nie można sprzedawać. Z Raid Guardianów na pewno lecą Wam takie, które można sprzedawać. System będzie polegał na tym, że Life Leapstone'y, które są tradable, czyli te, które można sprzedać, wystawiamy w markecie na sprzedaż dla graczy. Gold, który zarobicie ze sprzedaży tych Life Leapstone'ów w markecie, wydajecie w Currency Exchange na kupowanie kryształów. W tej chwili, jakbyśmy mieli kupować, za 400 golda otrzymamy 95 kryształów. Najniższa cena Life Leapstone'ów w tej chwili to 85 zł. Jeżeli sprzedacie 10 Life Leapstone'ów, dostaniecie 850 zł. Za te 850 golda możecie kupić ponad 180 kryształów. Te obliczenia są przybliżone, tak? Możecie sami to obliczyć, jakie to będą konkretne wyniki. Wracamy do mari shop i powiedzmy, że sprzedaliśmy te 10 Life Leapstone'ów i mamy te 190 kryształów.
Możemy za 14 kryształów, za 14, uwaga, kupić 10 lipstone'ów. Można powiedzieć, że za 10 lipstone'ów zarobiliśmy około 900 golda. Za te 900 golda kupiliśmy około 180 kryształów niebieskich, a potem z tych 180 kryształów wydaliśmy tylko 14 i kupiliśmy 10 lipstone'ów z powrotem, czyli progres naszej postaci utrzymuje się, a my zarobiliśmy jeszcze około 160 niebieskich kryształów. Nie wiem jeszcze, jaki czas to potrwa, to będzie zależało wszystko od ceny golda zapewne. W dalszej części tego filmu puszczę wam skrót z mojego dzisiejszego live streama, gdzie właśnie wykonywałem ten cały proces i zobaczycie, że to jest możliwe i że to działa. Okej, słuchajcie, taktyka na wampira, na czym to polega? Już tłumaczę, uwaga, to jest jedna z metod, jak możecie zarabiać w tej grze, wykorzystujcie na waszym serwerze. A więc tak, dropacie tier 2 kryształy niebieskie, takie jak tamte, które pokazywałem, o te. O te. Jeżeli one są tradable, bierzecie je i sprzedajecie na markecie. Potem przychodzi do was pocztą hajsik. 1400 mi przyszło, nie? Akceptujecie ten hajs. Wzięliście już hajs. Teraz idziecie do marketu F4 i tutaj macie Currency Exchange. I dajmy na to, że ja sprzedałem, chcę kupić kryształy i kupię ten, mam 1400 golda ze sprzedaży tego czegoś, nie? Kupię za golda te kryształy, 380 kryształów, za 1400 golda, które przed chwilą zarobiłem, prawda? No dobra, okej, claim, claim, jeszcze złoto dostałem. No i kupiłem te kryształy. I teraz uwaga, istotny moment w tym wszystkim. Idę do mari shop, 10 kryształów kupuję za 14, tak? Okej, i kupiłem jeden. Za 14, a zarobiłem 380. Czyli nie wydając ani grosza prawdziwego hajsu, przed chwilą dostałem z mari shop item na ulepszanie. I ja mogę teraz kupować ulepszacze, tak? Tylko tym razem one są account bound. To jest bardzo ważne, czyli te już nie mogę sprzedać, nie? Te mogę użyć do ulepszeń. Widzicie, tylko na streamie u Shuhura dowiecie się, jak prać pieniądze w Lost Ark. Na sam koniec, tak jak powiedziałem, dodam parę słów od siebie. Jeżeli kogoś to nie interesuje, to już możecie się żegnać. Dziękuję za oglądanie. Natomiast to, co chcę powiedzieć, jest związane dalej z sposobem grania, jaki ja sobie wybrałem. Więc ja postanowiłem, że nie będę wydawał ani złotówki prawdziwego pieniążka na itemy do ulepszania. Postanowiłem, że progresowanie postaci będzie tak jakby for fun, czyli będę się starał dotrzeć do tego najwyższego poziomu, ale nie mam zamiaru wydawać pieniędzy prawdziwych. Kiedy już zacząłem się zagłębiać właśnie w różne mechaniki gry, dopiero się dowiedziałem o tym systemie z Exchange'em. Kiedy dowiedziałem się o tym sposobie, że tak powiem, to byłem bardzo zaskoczony i nawet zadowolony, bo pozwala mi to jakby zachować moje postanowienia A z drugiej strony wykorzystać system pay to winowy tej gry, żeby osiągnąć jakiś progres, tak? A powtarzam, nie wydaję na to pieniędzy, więc wszystko się zgadza. Jeżeli chodzi o temat gry, czy to jest pay to win i tak dalej, jest to obszerny temat. Niektórzy ludzie cały czas zastanawiają się, czy grać w tą grę, bo ona może być pay to win. Niektórzy cały czas uważają, że to jest gra pay to win. Niektórzy się kłócą z tym, mówią, że nie. W tym filmie nie będę się jakby skupiał na tym, nie będę o tym rozmawiać, ale jeżeli Was interesuje taki temat, to jak najbardziej mogę zrobić taki film, opowiedzieć albo powiedzieć, co ja o tym sądzę. Wracając do tematu właśnie tego sposobu tradowania, mam nadzieję, że ten filmik dotrze do największej ilości osób. Dobrze rozumiem, że nie każdy chce bądź może wydawać na grę komputerową. Są też inni, którzy po prostu mają takie postanowienia jak ja, że nie chcą progresować za pieniądze. Dlatego liczę właśnie na to, że dotrze to do największej ilości osób i maksymalnie dużo osób skorzysta z tej metody, póki ten system ma jakiś sens. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i yo!